Co to jest torbiel osierdzia i jakie są jej przyczyny? Torbiel osierdzia to torbiel znajdująca się w worku osierdziowym, otaczającym serce. Najczęstszą przyczyną jej powstania jest proces zapalny toczący się w obrębie worka osierdziowego, wówczas tworzą się torbiele rzekome, otorbiony płyn wysiękowy, lub rozwój pasożyta, na przykład torbiel w przebiegu zakażenia tasiemcem. Sporadycznie torbiele osierdzia są wadą wrodzoną. Jak często występuje torbiel osierdzia? Częstość występowania torbieli osierdzia szacuje się na jeden przypadek na sto tysięcy osób. Jak się objawia torbiel osierdzia? Torbiel osierdzia najczęściej przebiega bezobjawowo. W jaki sposób lekarz ustala rozpoznanie torbiel osierdzia? Rozpoznanie najczęściej ustala się przypadkowo w badaniu echokardiograficznym, U S G serca, wykonanym z innych przyczyn. Jakie są metody leczenia torbieli osierdzia? Leczenie polega na nakłuciu torbieli oraz pobraniu zawartości, a następnie wstrzyknięciu środka powodującego zamknięcie torbieli, na przykład etanolu. Rzadko wykonuje się zabieg z użyciem wideotorakoskopu lub otwartą operację z wycięciem zmiany. W przypadku torbieli bąblowcowych osierdzia opróżnia się je, tak jak w innych lokalizacjach, wykonując nakłucie, pod osłoną leku przeciwpasożytniczego, albendazolu, a następnie zamyka, wstrzykując etanol lub azotan srebra. Czy jest możliwe całkowite wyleczenie torbieli osierdzia? Tak. Zabiegowe usunięcie torbieli prowadzi do jej całkowitego usunięcia.